Siemanko, cześć i czołem, mister Rafaello dwadzieścia dwa się kłania. Dzisiaj w moim poradniku pokażę Wam, jak postawić dedykowany serwer do gry Battlefield y, Vietnam Multiplayer. A więc y, zacznijmy od tego, że y, będziemy potrzebować y, kilka plików. A więc y, pobieramy sobie te dwie paczki, link do nich zamieszczę oczywiście w opisie i zapisujemy sobie na nasz komputer. Y, ja nie będę tego robił, ponieważ mam to już zapisane, także teraz wyłączę sobie to wszystko i przejdę sobie tam, gdzie to wypakowałem. I teraz tak, te dwa pliczki wypakowałem sobie z pierwszej paczki, a Battlefield Vietnam C D K sobie z drugiej paczki wypakowałem. I teraz tak, jeżeli yy, instalowali żeście grę i wpisywali żeście C D K-a, to dobrze. A jeżeli macie taką po prostu wersję gry, że tylko kopiujecie na dysk, nie instalujecie, to musicie użyć Battlefield Vietnam C D K y, Key Changer. Odpalamy go sobie. Oczywiście to jest tylko dla tych osób, które mają skopiowaną grę. O, tu sobie otwieramy normalnie. Jak widzicie, mamy takie okienko. I teraz tak, otwieramy sobie Battlefield Vietnam C D K i dajemy sobie pozycję Add. I tutaj wybieramy sobie któryś z tych keyów, na przykład o ten sobie wezmę, skopiuję, wklejamy tutaj i kasujemy sobie pauzy. Musi być bez wszystkich pauz. I klikamy OK. I klikamy set. I jak widzicie, nasz C D K jest tu zaaktywowany. Gdy już to zrobimy, naciskamy sobie Exit i to już sobie wyłączamy. I teraz tak, przechodzimy sobie do katalogu z grą, tam gdzie mamy skopiowaną lub zainstalowaną. Tutaj. I przeglądamy sobie pliczki. Jeżeli znajduje się taki pliczek, tak jakby rangi i dedicated server, to dobrze. A jeżeli nie mamy tego pliku, to po prostu sobie go kopiujemy. Kopiujemy, wklejamy, podmieniamy. Ja nie będę tego robił, ponieważ już to mam. I gdy już będziemy mieć ten pliczek, odpalamy sobie go. I możemy sobie już zamknąć. Teraz czekamy, aż nam się uruchomi. Ok, i teraz tak, gdy już będziemy mieć to okienko, w pierwszym polu wpisujemy sobie nazwę serwera. Tutaj wpisujemy hasło, ale ja nie chcę hasła na moim serwerze.
Mm, tutaj wpisujemy sobie limit czasowy i tutaj y, max number of player. Tu sobie ustawiamy liczbę botów. I tak, jeżeli nie chcemy w ogóle botów, yy, nie, źle powiedziałem, bardzo Was przepraszam. Yy, minimalnie może być yy, dwa boty, a jeżeli chcemy więcej, to tu sobie tym yy, suwakiem regulujemy. Ja dam sobie dziewięć, mi tyle wystarczy. I tu yy, rundy levela sobie też yy, przesuwamy. Tutaj dajemy sobie local network, pozycję i wybieramy sobie tu pozycję LAN T jeden. Tutaj wybieramy sobie mapę. Tutaj tym przyciskiem, na przykład to, ta i ta. Tutaj wybieramy Game Mode, to wybieramy sobie, czy ma być walka, czy zadania, czy no, tego jeszcze nie rozkminiłem, a to jest kooperacja. Ja dam sobie kooperację. I tutaj gameplay, tutaj nic nie ruszamy. Advanced, tutaj, yy, tutaj jedynie możemy sobie wpisać yy, numer rezerwacji slotów, czyli na przykład, nie wiem, jak serwer będzie na dziesięć osób i te dziesięć osób będzie mogło wbić, ale jeszcze takie jakby dwa sloty będzie dodatkowe. Tu sobie oczywiście te liczbę slotów dodatkowych możecie zmniejszyć, zwiększać, jak Wam wygodnie. Tutaj bierzemy I P i ustawiamy Detect Automa-, Automatically. Tutaj haczykiem sobie odznaczamy i tutaj wybieramy sobie y, drużynę. Drużyna niemiecka to niebie-, och, niebieska to jest y, Wietkong. Tutaj możemy sobie wybierać różne takie, a drużyna przeciwna i tu też sobie wybieramy. Ja sobie wezmę Wietkong na siły specjalne. Gdy już to wszystko będziemy mieli, dajemy start server i czekamy sobie chwileczkę. Jak widzicie, wyskoczy nam takie okienko. Teraz czekamy, aż nam się załaduje. Ok, jak widzicie, uruchomiło się nam już to okienko. I teraz tak. Już minutkę, tylko tu sobie coś jeszcze zobaczę. Tu, tu, tu. Ok. Jak widzicie, tutaj jest nasza nazwa serwera i I P. I to I P musimy podać kolegom po prostu, którzy będą wbijać na nasz serwer. I jeżeli by się zdarzyło tak, że po prostu wszystko jest zrobione tak jak trzeba, a kolega nie może wbić z niewyjaśnionych przyczyn, to polecam wyłączyć zaporę systemu Windows, bo może Wam blokować.
I teraz tak, naj, y, żebyście mogli grać wspólnie, na przykład ja i jakiś kolega, musimy mieć taką samą wersję gry. Ja gram obecnie na jeden kropka dwadzieścia jeden. Y, no i cóż. Y, tak jak mówiłem, podajemy koledze I P i port. To jest bardzo ważne. I P i port. I teraz, jeżeli nam już takie coś wyskoczyło, przechodzimy sobie do gry. Ok, jak widzicie, jesteśmy już w grze. Teraz przechodzimy sobie do multiplayer i dajemy local. I czekamy sobie chwilkę. Możemy kliknąć update. I powinien wyświetlić się tu nasz mm, serwer. Jeżeli się jednak nie wyświetli, idziemy sobie do internet i dajemy add server. I tutaj wpisujemy nasze I P z tej czar-, czarnej ramki, co pokazywałem Wam przed chwilką, i yy, port. I dajemy join. Mi się jednak pokazał, więc dołączę tak. Jak widzicie, tu gra na serwerze mój, y, kolega mister Janosik, a więc do, dołączamy sobie do niego. O, teraz tylko poczekajmy, aż nam się mapka załaduje. Come on, come on, come on. Ok, jak widzicie, wbiło nam do gry. Dajemy sobie ready. Yy, wybieramy sobie drużynę. A może być, to dajemy sobie. Ok. Jak widzicie, tu na serwerze oprócz botów gra mój kolega mister Janosik. I zaraz tu do niego podjedziemy. Gdzie on jest? O, jest tutaj. O. Jak widzicie, jest. Sobie stoi mister Janosik. Jak widzicie, serwer nam wszystko działa. Yy, oprócz botów możemy grać sobie, yy, z graczami normalnie. Elegancko wszystko chodzi. Ojej. No. No i cóż, z mojej strony to będzie na tyle. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. I do zobaczenia w kolejnym poradniku. Narka.